One evening when the sun went down and the jungle fire was burning,
Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. Witam Was w pokoju. Wyobraźcie sobie, że budzicie się właśnie w takim pokoju, w którym jest stół, krzesła, szafa, w kącie jakaś wanna, kuchenka. Takie miejsce, w którym tak naprawdę jest wszystko potrzebne do życia. Ale jest jeden problem, bo Jack i jego mama budzą się właśnie w takim pokoju od lat, ale nie mogą z niego wyjść.
down the tracks came a hobo hiking, and he said, "Boys, I'm not turning. I'm headed for a land that's far away, beside the crystal fountain."
I'm 5.
You're 5.
I'm so old now.
You are so old now.
Yep.
Hey, do you know what we're going to do today?
What?
We are going to bake a birthday.
Mały Jack obchodzi piąte urodziny i tak naprawdę nie zna innej rzeczywistości poza pokojem. Tu się urodził. Codzienne czynności, radości, smutki, zabawy i zabawki. Jak żywe.
Morning, lamp. Good morning, plant. Good morning, sink.
Ale czy tam gdzieś jest inny świat? Czy to tylko bajka? Taka bajka o Alicji po drugiej stronie lustra.
Do you remember how Alice wasn't always in Wonderland?
She fell down, down, down deep in a hole.
Right, well, I wasn't always in Room. I'm like Alice. I was a little girl named Joy, and
Nah.
I lived in a house with my mom and my dad. You would call them Grandma and Grandpa.
What house?
A house. It was in the world. And there was a backyard, and we had a hammock. We would swing in the hammock, and we would eat ice cream.
A TV house?
No, Jack, a real house, not TV. Are you even listening to me? When I was a little older, when I was 17, I was walking home from school.
Where was I?
You were still up in heaven, but there was a guy, he pretended that his dog was sick.
What guy?
Old Nick. We call him Old Nick. I don't know what his real name is. But he pretended his dog was sick to...
What's the dog's name?
Jack, there wasn't a dog. He was trying to trick me, okay? There wasn't a dog. Old Nick stole me.
I want a different story!
No, this is the story that you get.
Oglądając ten film na początku jesteś zagubiony, a potem kiedy zrozumiesz, to jest przerażenie i niedowierzanie. Jak w ogóle jest to możliwe? Koszmar, klaustrofobia. I to taka tak gęsta, że po prostu aż ciężko ci oddychać, a napięcie rośnie.
I don't know if he's real.
Maybe half.
Więcej Wam nie mogę i nie powinienem zdradzić, bo to jest jeden z takich filmów, który naprawdę trzeba zobaczyć i poczuć. Ale mogę powiedzieć Wam jedno, że reżyseria w tym filmie to wręcz majstersztyk. A ta psychologia postaci.
Once upon a time, before I came, you cried and cried and watched TV all day. But then I zoomed down from heaven through skylights into room.
Napięcie zbudowane z detali i skrawków codzienności. Praca kamery kreuje na zaledwie kilku metrach taki mały świat naszych bohaterów. Scenariusz jest w tym filmie fantastyczny. Daje takie napięcie, emocje, uczucia, niewiarygodne wręcz. A potem ten skok w świat zewnętrzny.
Truck, wiggle out, jump, run, somebody.
I'm scared.
I know.
Cały ten film jest niewiarygodny, ale to, co jest najważniejsze, to dwójka cudownych, wspaniałych aktorów, którzy wykorzystują każdy gest, słowo, każde spojrzenie, każdy detal do tego, żeby przykuć naszą uwagę. I ta jakże prawdziwa historia, która wbija w fotel. Śmiech, płacz, krzyk, strach, przerażenie. Wszystko tutaj jest. Coś, co tak mocno chwyta za gardło i serce, że aż właściwie trudno to opisać i chyba nawet nie chcę tego opisywać. Wstrząsający, ale genialny film. Film, który rzucił mnie na kolana.
Truck, wiggle out, jump,
Truck, wiggle out. Jump when the truck slows down. Run, somebody.
run, somebody.
Brie Larson za rolę mamy w tym filmie, moi drodzy, jest warta wszystkich zachwytów i nagród na całym świecie. I dostanie, musi dostać, bo nie wyobrażam sobie innej sytuacji, dostanie za chwilę swojego Oscara. Tak jak cały film Pokój powinien dostać nagrody za wszystkie swoje nominacje, za reżyserię, za scenariusz i oczywiście za film, bo to dla mnie zdecydowanie najlepszy film tegorocznych Oscarów. Jest lepszy, mocniejszy, głębszy niż Spotlight. Tylko te dwa filmy się liczą, reszta... No i jeszcze jedno, czego nie potrafię zrozumieć, dlaczego Akademia Oscarowa nie doceniła roli małego Jacka. Jacob Tremblay jest po prostu tutaj zjawiskowy i to możliwe, że rola jego życia. Jacob wtedy miał niecałe 9 lat. I po prostu jest o niebo lepszy niż czołgający się i charczący DiCaprio.
Wiem jedno. Nigdy nie zapomnę tego filmu. To jeden z najlepszych filmów, jakie widziałem w swoim życiu. Nigdy nie zapomnę małego Jacka, jego głosu, zabaw z mamą, spojrzenia na cały świat. Ten jego świat. To jest film, który atakuje i działa na wszystkie zmysły, przynajmniej tak było u mnie. I tak wiele mówi, tak wiele dotyka, pyta o sens naszej wolności i w ogóle o sens naszego życia.
You're gonna help me trick old Nick. This is our chance. You're gonna play dead? And old Nick's gonna come and take you outside. And I'm gonna be there in your head talking to you the whole time.
I'm scared.
I know.
I uwaga, uwaga, moi kochani kinomaniacy, po tylu latach, po tak wielu latach kinomaniaka, po tak wybitnych filmach jak Ziemia obiecana, Czas Apokalipsy, Blade Runner. Film Pokój na 10 w skali kinomaniaka dostaje 10. 10 punktów. To niesamowite, taki mały, skromny, ale wielki film. Film Pokój. I nie musicie mi wierzyć na słowo. Możecie zobaczyć.